Witajcie w kolejnym poradniku na moim kanale, z którego możecie dowiedzieć się, jak w kilku szybkich krokach nadać zwykłemu zdjęciu efekt szkicu. Metoda jest naprawdę bardzo prosta i myślę, że każdy sobie z nią poradzi. Jeżeli chcecie otrzymywać więcej tego typu poradników, to zasubskrybujcie kanał i zaznaczcie ikonę powiadomień, a jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę z Photoshopem i chcecie nauczyć się od podstaw tego programu, to zachęcam do skorzystania z mojego kursu dostępnego na tym kanale, do którego link znajdziecie oczywiście w opisie pod tym filmem. Ja mam otwarte już zdjęcie, jeśli chcielibyście go użyć, to link do niego znajdziecie oczywiście w opisie. Teraz musimy po kolei wykonać kilka prostych czynności. Na początek powielimy sobie naszą warstwę, korzystając ze skrótu klawiaturowego Ctrl i J bądź Command i J na Macu. Mając aktywną kopię naszego obrazu, wchodzimy teraz w zakładkę Obraz, Dopasowania i Zmniejsz nasycenie. Tym sposobem nasze zdjęcie stanie się czarno-białe. I teraz ponownie powielimy sobie tą warstwę, tym razem już tą czarno-białą, kolejny raz używając skrótu Ctrl i J. Teraz, mając zaznaczoną naszą wierzchnią warstwę, użyjemy skrótu Ctrl plus I bądź Command I plus I na Macu, żeby odwrócić kolory naszej warstwy i w tym momencie wszystko, co było czarne, stanie się teraz białe, a to, co mieliśmy białe, stanie się czarne i tak dalej. Odcienie szarości oczywiście będą przybierać pośrednie wartości tutaj. Teraz proponuję zamienić naszą warstwę na obiekt inteligentny. Nie jest to co prawda konieczne, ale pozwoli nam później dokonać pewnych poprawek, jeśli zajdzie taka potrzeba. Żeby to zrobić, klikamy na naszą warstwę prawym przyciskiem myszy i zaznaczamy konwertuj na obiekt inteligentny. W tym momencie widzimy tutaj ikonkę na miniaturze w panelu warstw. Ta ikonka oznacza, że ta warstwa stała się obiektem inteligentnym. Kolejnym krokiem jest zmiana trybu mieszania naszej warstwy. Żeby to zrobić, otwieramy sobie tutaj tą listę i wybieramy tryb mieszania rozjaśnienie. W tym momencie nasz obraz stanie się praktycznie całkowicie biały, gdzieś miejscami mogą pojawić się jakieś czarne, czarne kropki, ale tak to powinno na ten moment wyglądać. Następnie przechodzimy do zakładki filtr, inne i wybieramy stąd minimalny. W tym momencie widzimy już efekt naszego szkicu zaczyna wyglądać tak, jak powinien. Tutaj ustawiamy sobie promień. Promień mówi nam o tym, że im większa jego wartość, tym grubsze będziemy mieli linię. Zobaczcie, co teraz się stanie, jak ja zmienię. No w tym momencie ten efekt mamy już przesadzony. Myślę, że w tym momencie promień rzędu 1 bądź 2 powinien być jak najbardziej ok. Ja sobie zostawię tutaj na 2 i potwierdzę sobie tą czynność. I teraz tutaj mamy zaletę tego, że zmieniliśmy naszą warstwę na obiekt inteligentny, bo w tym momencie możemy wrócić do tego filtra, który mamy tutaj na liście inteligentnych filtrów. Jeśli ja kliknę tutaj dwa razy, to otworzy mi się ponownie tutaj to okno i będę mógł zmienić ten promień. Gdybyśmy nie zmienili naszej warstwy na obiekt inteligentny, to w tym momencie nie mielibyśmy takiej możliwości i ta zmiana byłaby już na stałe.
Ja sobie to cofnę i wrócimy do trybu edycji. Aby efekt, który tu uzyskaliśmy, był jeszcze lepszy, możemy sobie delikatnie rozmyć tutaj te linie, które nam się tu pokazały. Ja sobie przybliżę teraz widok, żeby to było lepiej widoczne. Myślę, że mniej więcej tak. Wejdziemy sobie jeszcze raz w zakładkę filtr, rozmycie i rozmycie gaussowskie. I tutaj ustawiamy sobie, myślę, że widzicie, tak to wyglądało teraz przed. Spójrzcie tutaj na obraz. W momencie, kiedy ja sobie włączę podgląd, to on delikatnie to rozmywa. Nadaje nam to taki efekt, jak gdyby ten szkic był wykonywany ołówkiem, no ponieważ jak pewnie dobrze wiecie, kreski malowane ołówkiem nie są nigdy jakoś bardzo ostre, tylko są one delikatnie rozmyte. Myślę, że taka wartość 1, 1, 4. Myślę, że tak powinno być ok. Jeszcze raz sobie zobaczymy, jak to wyglądało przed i po. No i ja jestem z tego efektu zadowolony i kliknę sobie teraz tu OK. No i jak możecie tu zobaczyć, w grupie naszych inteligentnych filtrów pojawiło się także rozmycie gaussowskie. Ten efekt możemy sobie w każdej chwili włączyć bądź wyłączyć. No i możemy do niego wrócić podobnie jak to pokazywałem wcześniej i w każdej chwili go sobie jeszcze tutaj dostosować. Zmniejszmy sobie teraz widok. No i jak widzicie, mamy już efekt taki, jak gdyby ten obraz był malowany ołówkiem. Możemy sobie zrobić jeszcze jedną tutaj rzecz. Gdybyście chcieli na przykład nadać troszkę kolorów, które mieliśmy na oryginalnym obrazie, to możecie to zrobić w bardzo prosty sposób. Zaznaczmy sobie tą warstwę, którą mamy tutaj. No i możemy zmniejszyć jej krycie. Ja myślę, że gdzieś to 60, 60, może 50%. No i zaczną nam przebijać tutaj kolory z tego oryginalnego obrazu, który mieliśmy na początku. Możecie to w ten sposób uzyskać, no a jeżeli nie, to po prostu zostawiamy to krycie na 100%, no i mamy efekt po prostu tak, jakby był to zwykły szkic malowany ołówkiem. W tym poradniku to już wszystko. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału. Jeżeli ten film Wam się podobał, to zostawcie też łapkę w górę. Zapraszam także do śledzenia profili w mediach społecznościowych, do których odnośniki znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. A jeżeli macie jakieś pytania albo pomysły na to, jaki tutorial powinien pojawić się na tym kanale, to napiszcie komentarz. Dzięki i do zobaczenia.